Bardzo poważnym problemem w czasie kampanii był brak spójności koalicji 15 października. Uważałem, że to są do tego stopnia ważne wybory, że należy wystawić wspólnego kandydata, ale oczywiście lokalne gierki są ważniejsze dla naszej klasy politycznej niż interes państwa. Nieporozumieniem jest to, że Szymon Hołownia, Magdalena Biejat i Adrian Zandberg za bardzo skupili się na krytykowaniu Trzaskowskiego zamiast na walczeniu z populistami. Największym egoistą okazał się Zandberg, który permanentnie niszczył spójność obozu demokratycznego, symetryzował. Po co? Żeby w następnych wyborach przekroczyć samodzielnie próg wyborczy. Brawo! W jego ślady poszedł Hołownia, ale pozostał w cieniu. Biejat też się nie popisała. Mój szacunek straciła, gdy poszła na pertraktację z Andrzejem Dudą w sprawie składki zdrowotnej. Takie kontakty zostają. Ciekawe, czy Biejat razem z Zandbergiem weszliby do rządu Przemysława Czarnka, aby podwyższyć składkę zdrowotną i budować mieszkania socjalne. Można krytykować rząd Donalda Tuska za wiele rzeczy, ale trzeba być niepoważnym i nieodpowiedzialnym, aby mówić, że nie ma różnicy między Tuskiem i Kaczyńskim.